Uff, to lato było wyjątkowo gorące. Czuliśmy się jak pieczone kiełbaski na skwierczącym grillu. Tak, świat staje się coraz gorętszy, ale niektóre regiony od zawsze walczyły z wysokimi temperaturami. Okazuje się, że ludzie mieli kilka wynalazków, aby ochłodzić się również w czasach starożytnych. Niektóre z nich nadal działają, nawet trzy tysiące lat później. Przyjrzyjmy się, jak ratowano się przed upałem na przestrzeni dziejów. Włóż kostkę lodu do swojego napoju i zaczynamy. Jeśli mowa o kostkach lodu, czy wiesz, że Persowie stworzyli system przechowywania lodu? Na pustyniach starożytnej Persji ludzie wpadli na nietypowy pomysł, jak zapobiec roztapianiu się pożywienia. Ci genialni Persowie natknęli się na sztuczkę fizyczną, która pozwoliła im stworzyć lód na środku pustyni. Nazwali te fajne struktury yakhchals, co w zasadzie oznacza doły lodowe. Te lodowe doły nie były zwykłymi chłodniami, to tajne podziemne lodówki. Z zewnątrz przypominały konstrukcje z cegły mułowej w kształcie kopuły, ale w środku był to zupełnie inny świat. Te lodowe doły posiadały system chłodzenia przez odparowanie, który działa jak magia. W nocy, gdy pustynia się ochładzała, Persowie wykorzystywali efekt chłodzenia radiacyjnego. Tworzyli sprytnie zaprojektowane rowy, w których umieszczali cienkie warstwy wody. Ta zamarzała. Mieli też podziemne kwadratowe magazyny. Persowie zbierali topniejącą lodowatą wodę z tych chłodnych rowów, a w nocy ponownie ją zamrażali, wykorzystując naturalny chłód pustyni. Aby zwiększyć efekt chłodzenia, zbudowali ścianę, która osłania obszary przechowywania przed gorącym południowym słońcem. A to jeszcze nie wszystko. Posiadali pewne fantastyczne urządzenie łapiące wiatr zwane Badgir, które wychwytywało bryzę i kierowało ją prosto do dołów z lodem. Świeże powietrze plus chłodna bryza – wspaniała kombinacja. Posiadali nawet skomplikowane kanały wodne zwane kanatami, które doprowadzały wodę do lodowych dołów i domów aż z pobliskich gór. Z biegiem czasu starożytne perskie lodówki przeszły do historii, a ich miejsce zajęła nowoczesna technologia. Ale hej, są też dobre wieści. Niesamowici ludzie w Iranie je przywracają. Tak więc jeśli kiedykolwiek znajdziesz się na pustyni, nie zapomnij odwiedzić tych cudownych miejsc i ujrzeć geniusz starożytnych Persów na własne oczy. Teraz przejdę do starożytnej klimatyzacji, czyli do łapaczów wiatru. Nie tylko pomagają one wytwarzać kostki lodu, ale także działają jako system chłodzenia. W dawnych czasach te sprytne cuda architektury były modne w miejscach takich jak Persja, współczesny Iran, Egipt i Bliski Wschód. Wyobraź sobie konstrukcje przypominające wieże z otworami na różnych poziomach, strategicznie rozmieszczonymi w celu wykorzystania mocy naturalnej bryzy.
Otwory te były jak magiczne portale dla wiatru, wychwytywały orzeźwiające podmuchy i kierowały je prosto do pomieszczeń mieszkalnych. Zasadniczo były to naturalne klimatyzatory. Wiatr z wdziękiem spływał w dół, chłodząc ziemię, gdy przemieszczał się w budynku. Sekret tkwi w szczegółach. Wysokość wieży, liczba boków, otwory i rozmieszczenie wewnętrznych śmigieł. To wszystko odgrywa rolę w tym, na ile wydajnie działają wieże wiatrowe. Dzięki tym wiatrołapom starożytne społeczeństwa mogły cieszyć się komfortowymi temperaturami w pomieszczeniach bez pocenia się. Wyobrażasz sobie życie w tamtych czasach? Delikatna bryza owiewająca twój dom, zapewniająca uczucie świeżości i chłodu. Persowie są często uznawani za wynalazców tych niesamowitych urządzeń, ale nie zapominajmy o Egipcie. Tam można znaleźć ślady podobnych konstrukcji datowane na tysiąc trzysta lat przed naszą erą. Tak, wynalezienie łapaczy wiatru mogło mieć miejsce w starożytnym Egipcie, ale Jazd w Iranie jest miastem z największą liczbą łapaczy wiatru. Ludzie nie byliby w stanie tam żyć bez tych starożytnych klimatyzatorów, ponieważ w okolicy przez okrągły rok prawie nie padał deszcz. Teraz przyjrzyjmy się tym perforowanym, podwójnym obudowom zewnętrznym. Wyobraź sobie budynek z fantazyjnym, perforowanym ekranem. To tak jakby nadać mu stylowy wygląd zewnętrzny, zachowując jednocześnie chłód w środku. Ta genialna technika po pierwsze rozprasza naturalne światło dzienne, więc nie oślepiają cię ostre promienie słoneczne. Ekran zapewnia również cień, dając wnętrzu budynku tak potrzebną przerwę od palącego słońca. Pomyśl o tym jak o naturalnym kapeluszu przeciwsłonecznym dla twojego domu. Umieszczenie tego ekranu w odległości około metra od ścian zewnętrznych tworzy przewiewny korytarz zapewniający cyrkulację świeżego powietrza i hej, dodaje też budynkowi odrobinę elegancji. Struktury te są czasami nazywane jali, na przykład w Jaipur w Indiach średnia temperatura w ciągu dnia wynosi około trzydziestu siedmiu stopni Celsjusza. Struktury te ratują więc życie. Jali występują w różnych formach, wykonane są z cementu, ziemi i drewna. To symbol kulturowy głęboko zakorzeniony w indyjskiej architekturze. Można je znaleźć w kultowych historycznych budynkach, takich jak majestatyczny Taj Mahal i Wielki Czerwony Fort w Delhi. Hej, to nie tylko przeszłość, wciąż króluje na scenach nowoczesnej architektury, a jego urok rozbudza kreatywność artystów i projektantów na całym świecie. Zdobi on zewnętrzną część budynku, a jego przekrój poprzeczny pokazuje większy otwór na zewnątrz i mniejszy wewnątrz. W tym miejscu efekt Venturiego wkracza do akcji, aby pokazać swoją sprawność fizyczną. Gdy powietrze przepływa przez zwężające się przejście, nabiera prędkości, tworząc różnicę ciśnień między częścią we wnętrzu i na zewnątrz budynku. A powietrze wydmuchiwane z większą prędkością ulega sprężeniu, a po uwolnieniu ochładza się.
Maszarbija to drewniana krata lub ekran używany na Bliskim Wschodzie i w Afryce Północnej. Te dekoracyjne cuda przypominają rolety okienne, ale nie tylko ładnie wyglądają, spełniają też pewne funkcje. Zapewniają prywatność, osłaniając przed słońcem i wpuszczając świeże powietrze i światło. Niektórzy ludzie dodają do swoich projektów gliniane doniczki wypełnione wodą, piaskiem lub wilgotną słomą. Gdy gorące powietrze przepływa przez otwory, przechodzi również przez porowatą powierzchnię doniczki. A wilgoć wewnątrz paruje, jednocześnie chłodząc powietrze. Jest to doskonała, tania technika sprawdzająca się w gorącym i suchym klimacie. Jest przyjazna dla środowiska i nie wymaga energii elektrycznej. A teraz przejdźmy do dnia dzisiejszego. Projektanci stają się coraz bardziej kreatywni, łącząc tradycję z nowoczesną technologią. W Al Bahar Towers w Abu Dhabi też im się to udało. Wyobraź sobie ponad dwa tysiące sześciokątnych paneli, które poruszają się wraz z ruchem słońca, zapewniając cień wewnątrz budynku. Parowanie wody było kolejną tajną bronią starożytnych ludzi, prostą, ale bardzo skuteczną. Ponadto starożytni Egipcjanie wieszali mokre maty i zasłony w drzwiach. Kiedy powietrze przez nie przechodziło, ochładzało się, zapewniając ulgę od palącego słońca. Starożytni architekci byli mistrzami maksymalizacji przepływu powietrza. Wiedzieli, jak wentylować krzyżowo i pozwolić gorącemu powietrzu uciec, jednocześnie zapraszając chłodniejsze powietrze do środka. Jeśli mowa o starożytnym Rzymie, łaźnie były tam wyjątkowo ważnym miejscem, stanowiły centrum społeczności. Ludzie gromadzili się tam, aby rozmawiać o polityce, uprawiać sport i oczywiście zażyć relaksującej kąpieli. Frigidarium było chłodnym miejscem w rzymskich łaźniach. Po parnej kąpieli w kaldarium Rzymianie udawali się do tego gigantycznego basenu, aby się ochłodzić. W niektórych miejscach, takich jak na przykład Kapadocja w Turcji, ludzie schodzili pod ziemię, aby ukryć się przed upałem. Rzeźbili przytulne mieszkania w skałach wulkanicznych, wykorzystując naturalne właściwości chłodzące ziemi. Lekcja jest więc prosta. Architekci i projektanci mogą tworzyć cuda, łącząc lokalne tradycje z inteligentną technologią. Kalifornijska Dolina Śmierci szczyci się najwyższą, oficjalnie zarejestrowaną temperaturą do tej pory. To pięćdziesiąt siedem stopni Celsjusza odnotowane w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Tymczasem rekord upału w Afryce wynosi pięćdziesiąt pięć stopni Celsjusza w Kebili w Tunezji, co odnotowano w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku. W Europie najwyższa jak dotąd udokumentowana temperatura to prawie czterdzieści dziewięć stopni na Sycylii w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a w dwa tysiące dwudziestym drugim w Wielkiej Brytanii miało miejsce najgorętsze lato wszechczasów.